Tak, 8 czerwca, czwartek, Boże Ciało, rano godzina 7:04, kawka i będziemy pomalutku wyjeżdżać do Gradac, do naszego hotelu. Taki widok przed nami. Patrzymy, jak se statki pływają. Korczule. Sōmy w Juliana, ja? Juliana?
Julka się spotkała z koleżanką.
Julka się spotkała z koleżanką przy Kamp Sunce. Tam mōmy, tu sōm gōry, a tam do morza.
Tak, jesteśmy w Riwierze Makarskiej. Jedziemy do miejscowości Gradac na tygodniowy pobyt. Jest 8 czerwiec, Boże Ciało, za 4 minuty 10.
Gradac.
Gradac, no, pięknie.
Wjechaliśmy do tej miejscowości. Riviera Makarsko tu się kończy, a zaczyna się od Breli.
Pięknie.
Tak, hotel Gradac. Drugie piętro. Chyba my są pierwsi. I tutaj mamy pokój numer 25. Tak. Bagaże wyciągnięte. No się podoba, to znaczy, że jest dobrze. Jest łazienka. No co trzeba, to jest.
Dużo łazienka.
Widać, że posprzątane, wymyte, pachnie czysto.
Wszystko świeże, czyste. Czyściutki, szafa dużo, patrz, pościele.
Dużo szafa, pościele, tak.
Tu jest na wieszaki.
Wieszaki. Jedno łóżko. Drugie łóżko. Telefon, jakbyś tak chciała w nocy, nie wiem, zadzwonić. Room service. <laughs> Telewizor.
Klima fajnie działa, cichutko. Lodóweczka.
Lodóweczka. I klima. Działo?
Działo, działo, jeszcze wiem, jak tu wieje.
O, działo, działo.
To jest największy szok.
Widok.
O.
Widok mamy taki. O. Niby tu na dach, ale tam jest wszędzie morze. Z tej strony mamy widok na morze. Tu kościół. Tu góry.
To jest tak czyste. Kilka to jest tak czyste, że...
Pięknie. Za cenę tą, co my płacili, naprawdę rewelacyjnie. Tak, tu jest ten hotel. Basenik. I no do nos. Wszyscy uciekli, bo jest taka patelnia, że się prawie że nie da tu wytrzymać.
Nie, ale nie. Woda jest tak ciepło w basenie.
Julka siadła pod podręcznik, a ja idę zaraz do wody. Trochę się zdrzemnął. I teraz atak. A potem tam piwo, wino, rakija, ja?
Pewnie.
Od 15?
O 15.
A już jest 15?
O, to zaraz tam idziemy.
Nie, pierwszej idę do wody. Idziemy popołudniowy spacer. Tu jest nasz hotel Gradac. Tu górę.
I tutaj praktycznie kawałek do morza. Tam już jest morze.
Takie małe.
No, ale taka ławica ryb, szok. One już płyną tu chyba z 5 minut.
Z 2 minuty. Skąd ich tyle jest?
Patrz.
To jest niemożliwe.
Szok. Miliony ryb.
No. To tego na Majorce nie było.
I one są
Na Majorce były wielkie, ale tu normalnie szok. Pierwszy raz coś takiego widzę. Ja cię kręcę. Ale nos Gradac <laughs> przywitał.
<laughs> Ale to jest...
Ławicą ryb. Bo wątpię w to, że to jest tak tu cały czas.
One już tu 5 minut.
To po prostu one tu przypłynęły i potem zaś odpłyną, ale
Patrz, jak daleko tam skakają. I tu.
onych tu jest no miliony, miliony.
<laughs> Miliony to ich będzie.
Kiedy jest koniec?
Ja cię kręcę. I patrz jak do tamtąd.
No.
Nawet tam. To jest niemożliwe.
Wszędzie pełno ryb. Taka ławica, szok.
Jakim stadem. I wszystkie te same. To jest niemożliwe.
No nie, są brązowe i zielone. Szok. Niesamowite to jest. Niesamowite.
Ale nie ma końca.
No.
I jakby tak skoczyć na nie, to nie wiadomo, czy wiecie ten.
Nic by ci nie zrobiły.
Ja.
Ja już filmuję 2 minuty i one dalej płyną.
Ja tamto nagranie minutę.
A tam szok.
Jakim one stadem płyną.
O, cicho, chyba się kończy ławica.
Chyba się skończyło.
Jest koniec.
Ale one płynęły, kurde.
Koniec ławicy. <laughs> Szok.
Ale tamto jest miliony.
Już nie ma.
Tak wygląda plaża. Typowo kamienisto. Nie ma dużo ludzi. Tam się już mamusia huśto. A działchy się ubrały na biało-czerwone kolory. <laughs> No i widok na półwysep Pelješac. To jest półwysep Pelješac. I tam kaj my byli.
Gradac. Flagowo. <laughs>